Hej, zadanie trzecie z genetyki, dokładnie to zadanie pierwsze z krzyżówek. Krzyżówki, mam wrażenie, genetyczne były jednym z takich przyjemniejszych części całej genetyki, przynajmniej dla większości osób w moim liceum. Większość je jednak rozumiała, no są one całkiem przystępne, a co najważniejsze, jeżeli przygotujemy się z nich, przerobimy sobie paręnaście tych krzyżówek, to będziemy przygotowani na spokojne uzyskanie, tak jak w tym na przykład zadaniu, aż czterech punktów na maturze, ponieważ krzyżówka zdarza się zawsze i zazwyczaj jest ona punktowana za dwa punkty. Także zobaczmy sobie na zadanie z takich krzyżówek z matury z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Za barwę upierzenia papuszki, papużek falistych odpowiadają allele dwóch dopełniających się genów autosomalnych, które dziedziczą się niezależnie. Myślę, że jeżeli mieliśmy podstawę genetyki, to wiemy, co to znaczy, że coś dziedziczy się niezależnie, że nasze geny dziedziczą się niezależnie, to będzie widoczne przy tworzeniu naszej krzyżówki. Ale przypomnijmy sobie różnicę między genami autosomalnymi i no właśnie, <laughs> jakimi tymi drugimi. Dru-, druga, druga grupa genów są to chromosomy płci, czyli allosomy, tak? Kluczowa różnica jest taka, że nasze autosomy, czyli chromosomy somatyczne, określają nam cechy inne niż oznaczenie płci, tak? Fenotypowo widać te cechy, to one są inne niż określenie, oznaczenie płci biologicznej, podczas gdy właśnie allosomy są tymi chromosomami płciowymi, czyli określają płeć biologiczną, jak i cechy płciowe, czyli fenotypowe takiego organizmu właśnie związane z płcią. Okej, taka mała dygresja, ale musimy o tym pamiętać, bo wtedy troszeczkę inaczej to wszystko tutaj działa. Papużki mające, a jeszcze dominujący allel F warunkuje kolor niebieski, natomiast, natomiast allel G kolor żółty. To jest jedna z ważniejszych informacji, którą w tym momencie przeoczyłem. E, zapisałem tu sobie właśnie cechy, czyli fenotypy i chciałbym do nich dopisać genotypy właśnie z treści tego zadania. Także dominujący allel F warunkuje kolor niebieski. Zapiszmy sobie, że F e, będzie nasz kolor niebieski, tak, na razie, i natomiast allel G, G kolor, kolor żółty. Mhm. E, papużki mające co najmniej po jednym allelu dominującym obydwu genów są zielone. Ok, zatrzymujemy, zatrzymiemy się przy tym. Czyli przynajmniej jed, po jednym allelu dominującym obydwu genów. Także może to być podwójna homozygota e, dominująca, tak? Ponieważ ma przynajmniej po jednym genie z obu dominujących. Spróbuję tutaj nie nabazgrać jak kura pazurem. E, może być też sytuacja, w którym jest pojedyncza homozygota e, dominująca, a druga e, jest heterozygota, czyli recesywna. Ważne jest to, żeby najprościej mówiąc, była w jednej takiej grupie duża literka G i duża literka F, czyli oba allele dominujące właśnie z każdej grupy, z grupy G oraz z grupy F. E, powinienem w zasadzie zaczynać od F, e, ponieważ tak było <laughs> tutaj w treści zadania, jednakże nie ma to znaczenia, jeżeli tutaj, jak tutaj to podajemy. Ale możemy tutaj e, przedstawić to tak, jak, e, jak leciało po kolei po zadaniu. E, także pomyślmy sobie, co możemy dać następne. Możemy dać duży allel e, F i duży allel F. Tak obmyślamy wszystkie kombinacje, w których będziemy mieli połączenie allelu dominującego z grupy G i allelu dominującego z grupy F. Tutaj dajmy sobie G duże i G małe. No i będziemy mieli jeszcze czwartą możliwość, czyli obie heterozygoty. Tutaj również to umaszczenie będzie zielone. Tak? Natomiast osobniki będące podwójnymi homozygotami recesywnymi są białe. Tutaj mniejsza filozofia, podwójne homozygoty, tylko że recesywne, tak? Tutaj mieliśmy podwójną homozygotę, tylko że dominującą. Potomstwo pary papużek falistych, niebieskiej oraz żółtej, były zawsze upierzone yy, zielono. Jednak kiedy skrzyżowano te zielone ptaki z F jeden z innymi osobnikami zielonymi, otrzymano w F dwa ptaki zielone, niebieskie, żółte, a czasami białe. Zapisz, stosując oznaczenia alleli podane w tekście, genotypy opisanej pary papużek falistych. Widzimy genotypy niebieskie, żółte oraz ich genotypy ich zielonego e, potomstwa. Zobaczmy sobie zatem, co warunkowało kolor niebieski. E, Kolor niebieski dominował allel F, tak, który w swojej wersji dominującej dawał ten kolor, no ale wiemy, że nie może być z drugiej strony małej, e, dużej literki G, tak, czyli allelu dominującego z grupy G, ponieważ wtedy kolor byłby zielony. Także zapiszmy sobie rzeczywiście, jak ten kolor niebieski mógłby wyglądać, a mógłby wyglądać w ten sposób. I jeżeli chodzi o osobnika żółtego, no to dokładnie ta sama, ta sama sytuacja. Tutaj może zachowajmy pewien, pewien porządek, kiedy to będziemy pierwsze te allele z grupy F wypisywać, a później z grupy G. Ok, i genotypy ich zielonego potomstwa. No zielone potomstwo będzie miało jeden allel z, z ten dominujący z każdej grupy. Tak, jeżeli zrobilibyśmy sobie taką krzyżówkę z boku na szybko, no ale też tutaj widzimy, że od jednego z osobników weźmie ten allel dominujący F, oczywiście część potomstwa, od drugiego allel dominujący G. No i w takim układzie jest tylko taka możliwość, żeby, żeby fenotypowo wyszedł kolor zielony, tak? Zapisz, stosując oznaczenia alleli podane w tekście, wszystkie możliwe genotypy zielonych papuszek falistych. My to już zrobiliśmy, tak? Uszeregujemy sobie to. E, tutaj dlatego bardzo istotne jest robienie takich ściągawek, wtedy znacznie ułatwia nam to pracę, a wręcz możemy w pewnym momencie odpowiedzieć sobie wcześniej na niektóre pytania. E, a że tak powiem, nie zajmie nam to jakiejś znacznej puli czasu, z naszego czasu dostępnego na maturze na zadania. Więc zapiszmy sobie jeszcze raz te, te genotypy. Tutaj będzie G oraz G. Ok, oczywiście zapisanie w odwrotnej kolejności tych z grupy F i grupy G alleli nie będzie błędem, jednakże możemy zachować pewien porządek, na pewno ładniej to wygląda. No i zadanie najbardziej punktowane, bo aż za dwa punkty, określenie prawdopodobieństwa w procentach pojawienia się białego osobnika wśród potomstwa białej papuszki falistej i zielonego ptaka z pokolenia F jeden. Warto nauczyć się zapisywać sobie genotypy rodziców, tak od razu, tak? Możemy zapisywać je z fenotypami, czyli napisać tutaj genotypy rodziców P jeden, tak, od pierwszego rodzica. No i pierwszym rodzicem tutaj z tekstu będzie biała papuszka. No to możemy sobie tu zapisać na przykład z boku biały. Zrobię to może na odwrót, bo tutaj przygotowałem już sobie tabelkę. Tutaj osobnikiem P dwa będzie biały, to również nie jest istotne, a tym drugim ma być papuszka zielona, tak? To możemy sobie zapisać zielona. Oczywiście, żeby nam się tylko i wyłącznie nie pomyliło. Najważniejsze tutaj to wypisanie genotypów, które będziemy łączyć. Także kolor biały miał, może mieć genotyp tylko i wyłącznie F F G G, a genotyp rodziców, yy, rodzica zielonego będzie tym genotypem F jeden. Yy, to jest F jeden, czyli to jest F duże, F małe, obie heterozygoty, tak? Zapiszmy sobie więc to w krzyżówce. Tutaj, jeżeli chodzi o osobnika białego, istnieje tylko jedna możliwość przekazania alleli, tak? Alleli tylko i wyłącznie recesywnych. Tutaj z każdej grupy tak, no możliwe, możliwe są cztery, cztery warianty, tak? Myślę, że, że wiemy, o co tutaj chodzi. Jakbyśmy sobie tutaj rozdzielili również w postaci takiego drzewka. To też jest dobra technika, ale aczkolwiek my będziemy sobie zapisywać od razu tutaj te, te wyniki. Co możemy przekazać? Możemy przekazać po jednym z allelu dominującego F oraz G. Możemy przekazać jeden allel dominujący F, drugi recesywny G. Możemy przekazać allel recesywny F oraz dominujący G i możemy przekazać allel recesywny F oraz, oraz allel recesywny G. Patrzymy się na każdą, każdą możliwość, tak? Dlatego warto rozpisać sobie takie drzewko, później możemy to sobie przepisać w zależności od tego, ile mamy tak naprawdę czasu i chęci. Tutaj najprostsza sprawa, łączymy po prostu oba te wyniki. Tu są wszystkie możliwości, które mogą zostać, e, wszystkie możliwości kombinacji alleli, jakie mogą zostać przekazane przez tego pierwszego e, rodzica. Oczywiście tutaj sytuacja tożsama, F, F, G, G, F, F, duże G, małe g i zobaczmy sobie, pytają nas o osobników białych, czyli o osobników, które będą miały taki sam genotyp jak tutaj rodzic drugi, więc musimy sobie tutaj tylko i wyłącznie zerknąć na tabelę. Mamy tutaj jedną opcję na cztery, tak? Z prostej matematyki wiemy, że jest to dwadzieścia pięć procent i to jest nasza odpowiedź do zadania. I to jest cała filozofia tej szachownicy Puenta, Puneta czy, czy <laughs> krzyżówki po prostu genetycznej.